Teraz o moim świadectwie, jak Bóg zmienił moje życie. Ja kiedyś nigdy nie wierzyłam w Boga, nigdy nawet nie chciałam Go znaleźć, ani szukać. W ogóle mnie nie interesował, tak jak połowy ludzi na tym całym świecie. I powiem wam, żyłam bardzo źle, bardzo źle. Byłam alkoholiczką, byłam narkomanką, razem z moim facetem, teraz już mężem. On tak samo piliśmy dzień w dzień, ćpaliśmy dzień w dzień, sadziliśmy w domu nawet marihuanę, bo tak sobie lubiliśmy, bo zaoszczędziliśmy pieniądze. I było tak, że on, ja go zdradziłam i on zaczął mnie bić. Bił mnie co trzeci dzień, nawet to nie się nie dało nazwać biciem, to było po prostu katowanie, że ja latałam po ścianach, tak? I kiedyś poszłam na szpital, mój mąż poszedł krzyczeć do lasu i Bóg go zmienił, Bóg go zmienił. Powiedział, że mnie bardzo kocha i że nie to, że on się zmienił, to Bóg go zmienił, żebym obserwowała, jeżeli nie wierzę, bo ja na początku nie wierzyłam, nie wierzyłam w to wszystko w ogóle. Obserwowałam go na początku przez trzy miesiące, mówię, no nie bije, no zmienia się, ja piję, on nie. Czyli coś jest na rzeczy, tak? Coś jest na rzeczy, bo moje życie się zmienia na lepsze. I w pewnym momencie ja uwierzyłam, zawierzyłam życie Jezusowi, oddałam Mu swoje życie, bo zauważyłam po prostu, co dla mnie zrobił, że uratował moje życie, że po prostu ja mogłam już nie żyć, a On jednak przyszedł, tak? Odezwał się, zareagował na nasz krzyk, odezwał się i zmienił, zmienił mi faceta po prostu. On, poczułam wtedy miłość, wielką miłość od człowieka, z którym teraz wzięłam ślub, tylko go teraz nie ma, bo jest w pracy. Ale ja dalej paliłam, ja może przestałam pić, ja dalej paliłam marihuanę, jakoś bardzo ciężko mi było. Uwierzyłam w Boga, zawierzyłam mu życie, ale dalej paliłam, dalej chodziłam jakoś, no nie mogło to ode mnie odejść. I kiedyś spotkałam takich chłopaków na ulicy, zapytałam się, czy po prostu coś mają, sprzedali mi, ja nie wiedziałam po prostu, co, nie wiedziałam, co to jest, mówię, ale zapalę. Wzięłam dosłownie trzy buchy, jakieś wy... kiedyś potrafiłam wypalić naprawdę dużo, a wzięłam teraz trzy buchy i ja umarłam. Umarłam, po prostu ja na początku, w środku walczyłam, nie wiem, co to walczyło, nie, nie, nie jestem w stanie jeszcze tego dobrze opisać, nie wiem, co to walczyło u mnie w środku. Krzyczałam, ja krzyczałam do Boga, krzyczałam do mojego faceta, że go tak bardzo kocham, że mieliśmy ślub wziąć, co teraz? Nie ma, tego wszystkiego nie ma. Ja zobaczyłam moją siostrę, taką malutką, jak tutaj dzieci są, zobaczyłam ją, jak leży na łóżku, jak pęka jej serce, że po prostu, że pomimo, że jestem w innym mieście, to że po prostu tej siostry nie ma, tak? Że nie ma tej miłości, nie ma tego uczucia. Ja dla siebie byłam nikim kiedyś, nikim, ale ja po prostu zobaczyłam wtedy, że pomimo tego, że ja jestem dla siebie nikim, to że nie ma, tak? Nie ma, że na tym wielkim świecie po prostu nie ma, że jest paru ludzi, którzy mnie kochają, którzy za mną będą tęsknić, płakać.
I że jest Ojciec, że jest Ojciec w niebie, który bardzo po prostu chce, żebyś... Chce nam dawać swoją miłość, wielką miłość. Ja wam powiem coś takiego, kiedyś jak jeszcze ćpałam i w ogóle, to ja nie czułam już szczęścia w swoim sercu, ja nie czułam radości w swoim sercu. Nic, choć mogły się wokół mnie dziać przeróżne cudowne rzeczy, ja nie czułam już takiego szczęścia, ja się chciałam cieszyć, ale nie mogłam. Po prostu ja już teraz wiem, że nie było we mnie życia. Nie było we mnie życia, która może tak dać tylko Jezus Chrystus. On zszedł wtedy, kiedy ja walczy, kiedy walczyło to we mnie w środku, jak krzyczałam. On zszedł i po prostu w pewnym momencie, jak ja walczyłam, to w końcu nie mogłam już nawet walczyć. To było coraz silniejsze. Ja tam próbowałam w środku wydrzeć z siebie wszystko, ale to było silniejsze. I zobaczyłam ciemność, po prostu ciemność, nie było nic. Była pustka, zupełna pustka, nie było po prostu nic. Mój facet zaczął się modlić. I wtedy Bóg zszedł i uratował mnie. Ja teraz wiem, że ja zajrzałam śmierci prosto w oczy. Ja to wiem. I wiem, że żywy Bóg jest żywy, że można z Nim mieć relacje. Wiem, jak kocha, bo dał mi radość, dał, odzyskałam radość, odzyskałam szczęście, że mogę tutaj dla Niego tańczyć i Go wysławiać, bo wiem, jaki jest wielki, wiem, jak was wszystkich kocha, wszystkich. Nie tylko mnie, nie tylko ich. On wszystkich, wszystkich kocha tak bardzo. On chce wam miłość tą pokazać, ale świat odrzuca, odrzuca to nie wiem czemu. Znaczy się wiem, bo kiedyś sama to odrzucałam, ale teraz wiem, że jest żywy. Wiem, jak kocha. Wiem, że potrafi dać wszystko, miłość, szczęście, naprawić każdy nasz błąd. My możemy upadać. Teraz, kiedy my do Niego wróciliśmy, my możemy na przykład potknąć się, upaść, tak jak małe dziecko, jak macie na przykład córeczkę, tak? I ona upada, ale wy ją bierzecie, podnosicie, bo wy nie chcecie, żeby ona leżała, żeby ona cierpiała. I tak samo robi Bóg, bo On jest lepszym ojcem niż wszyscy. Kiedy ty upadniesz, On podnosi swoją rękę i pomaga ci wstać. I wybija cię jeszcze wyżej, żebyś zobaczył, jaka jest Jego po prostu miłość, bo jest wielka, potężna i kochana. Kocha was. Amen i alleluja. I mówię wam, wracajcie do Boga, bo jest warto. Jest warto.